Minął rok, odkąd pokonaliśmy Gundalian w walce o Nitię i obroniliśmy Świętą Kulę. Po powrocie na Ziemię odbudowaliśmy Baku przestrzeń, którą na nowo pokochały miliony ludzi. Nasz wielki turniej ściągnął tłumy dzieciaków. Wśród nich znaleźliśmy się ja i mój Drago, Marucho i jego nowy Bakugan TriStar oraz Shun i Taylen. Nowi gracze to nowe, niezapomniane emocje i nowe wyzwania. Stawka jest wysoka, a szanse wyrównane, ale młodzi wojownicy będą walczyć do ostatniego tchu!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Dzień dobry, panie Kuzo. Zastaliśmy Dana?
Przykro mi, Dan i Drago gdzieś wyszli.
Założę się, że wybrali się do Baku przestrzeni na trening.
Też tak myślę.
Chłopcy, mam pytanie. Czy Dan mówił wam cokolwiek o swoich koszmarach? Wczoraj znów obudził się z krzykiem.
Niech się pani tym nie martwi. To efekt stresu związanego z turniejem.
No to czy moglibyście mu delikatnie zasugerować, żeby się odprężył?
No pewnie.
To miłe. Mój Dan ma niezwykłe szczęście, że ma tak wiernych przyjaciół jak ci dwaj chłopcy.
Młodzi wojownicy Bakugan. Upadek!
Gotowy?
No pewnie, dzisiaj jest nasz wielki dzień. W końcu rozwiążemy nasze problemy.
Dokładnie.
Chodźmy!
Hej, przecież to Dan.
Chwila!
Gdzie on pędzi?
Wydaje mi się, że w stronę Areny J.
Nie jest zamknięta na czas remontu?
Supermoc aktywacja! Struna smoka! Supermoc aktywacja! Hipercios smoka!
Atakujesz pełną parą?
Jeszcze nie, dawaj dalej!
Nie ma sprawy! Musisz dać z siebie wszystko, jeśli chcesz się nauczyć, jak kontrolować tę moc! Nawet jeśli to tylko trening!
No proszę. Trenują w tajemnicy, więc to znaczy, że...
Że Drago wcale nie panuje nad swoimi mocami, jak wcześniej twierdził Dan.
Weźcie się przytkajcie! Chcę w spokoju pooglądać prawdziwy spektakl siły!
Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły! Co się dzieje?
Spokojnie, wszystko gra.
Jesteś tego pewien?
Oczywiście. Na razie to tylko rozgrzewka. Powtórzmy to jeszcze raz!
Pamiętaj, że w ciebie wierzę! Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły!
To ja panuję nad tą energią, a nie ona nade mną!
Tak trzymaj!
Coś mi tu nie gra!
Wytrzymaj, Drago!
O!
Przecież to Zenton! Chodźcie, trzeba im pomóc.
Jasne! O!
Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa!
Bakugan start! Naprzód, Ventus Taylor!
Bakugan start! Walcz, Aquos TriStar!
Robi się!
O! Shun, Marucho, co wy tu robicie?
Nie mamy czasu na pogawędki, Dan.
A?
Supermoc, aktywacja! Czerwona broń, cięcie miecza!
Co jest?
Supermoc aktywacja! Mina Aquosa!
Ostudźmy nieco emocje! Jak to możliwe?
Zupełnie zneutralizował nasze ataki!
Drago! Załatwimy go! Supermoc! Aktywacja! Struna smoka! I po kłopocie! O, ale jakim cudem?
Kim jesteś? Czego od nas chcesz?
Supermoc aktywacja! Piorun wzniesienia!
Supermoc aktywacja! Cyklon głębin!
Supermoc aktywacja! Ogień!
Smoka! Tylko nie to!
Dan, czy jest coś, czego nie wiemy, tylko szczerze?
Czyli Zenton został stworzony w trakcie jednego z wybuchów energii Drago?
Tak, ale nic się nie stresujcie, dobra? Skoro pochodzi z energii Drago, to Drago może go pokonać.
Mogłeś nam wcześniej o wszystkim powiedzieć.
Po co? To sprawa dla mnie i Drago i póki co całkiem dobrze sobie radzimy.
No i po co te zagrywki, Dan?
Co takiego? Jeśli masz jakiś problem, to powiedz od razu!
Chwila, chłopaki, luzik, to bez sensu.
Lepiej się nie wtrącaj, Szum!
Dan, czekaj! Chyba powinniśmy za nim pobiec, prawda?
Jej, to było genialne!
Chris ma rację. Madame Selon, absolutnie nikt nie może się z tobą równać.
Tak, jestem pod ogromnym wrażeniem. Twoje ruchy są takie, no, jakby to powiedzieć, no takie, no...
Pełne wdzięku, to właśnie chciałaś powiedzieć. Mam rację?
Nie, nie w tym sensie. Chciałam powiedzieć, że jej ruchy są takie prosto w punkt. Tak, dokładnie o to mi chodzi.
Coś taka przygaszona.
Czego tu szukasz?
A jeśli powiem, że mogę spełnić każde twoje życzenie, co by to było?
Wydaje mi się, że moim najważniejszym życzeniem byłaby oczywiście bitwa. A z kim? Z młodymi wojownikami!
I to wszystko?
Dlaczego nie chcesz mnie słuchać? Musisz zdecydowanie więcej walczyć. A to dlatego, żeby dać mi moc, której potrzebuję.
Chcesz pogadać?
Te wszystkie tajemnice niszczą naszą przyjaźń.
To prawda, ale jak możesz zatrzymać pociąg, który już odjechał ze stacji?
Niestety nie wiem. I to jest problem.
To jakiś żart?
Nie wiem, pierwszy raz o tym słyszę. Wczoraj na pewno nie było tego w planach.
Zapowiada się niezła akcja.
Mogliśmy się domyślić, że to twoja sprawka.
Nie musisz mi dziękować, przyjemność po mojej stronie. Tylko spójrzcie na nich, nie mogą się doczekać tego spotkania.
Nie!
Ja tam jestem gotowy.
Ale Dan!
To mi się podoba.
Nie pamiętasz już, co się wcześniej stało? Nie możesz tak ryzykować, rozumiesz?
Mówiłem wam, ja i Drago mamy wszystko pod kontrolą, jasne?
A jeśli...
Przestań! Jestem Dan Kuso z Młodych Wojowników. Nie oczekujesz chyba, że się wycofam z wyzwania, prawda? Co nie, Drago?
Właśnie.
Chwila!
A?